One już czekają na jedzenie, ale nie mam. Muszę kupić, więc jedziemy do Continente, proszę Państwa. Dobra, wariaty, musiałem tyłem jechać, bo tam ciężko zawrócić. O, tu jest portugalski pies. Hello, hello, ale boję się go dotykać. No i musimy otworzyć bramę, proszę Państwa, wyjechać, zamknąć bramę i pojechać. No sobie jedziemy powolutku. Droga nierówna. Będę jeszcze musiał jechać na stację zatankować, bo już mało gasoliny. Jeszcze wyrzucę tylko śmieci i będziemy mogli jechać do Estremoz. Dobra. Śmieci out. Coś słyszałem w tym śmietniku, chyba jakieś szczury. Witam bardzo serdecznie. Udało mi się zatankować i teraz idziemy do sklepu Continente na zakupy. Dojść, dojść. Dobra, wariaty, tak przekminiłem, ja będę mało nagrywał ze sklepu, bo muszę mieć kalkulator, bo mam określoną ilość gotówki, wiecie? Dobra, zakupy zrobione, proszę Państwa, w plecaku są jak coś. 40 euro. Ani drogo, ani tanio, ale jest mięso, coś na chleb, jakieś dodatki. Jedziemy po kartę SIM. Proszę Państwa, i tak się jeździ. Dobrze, że mam tą terenówkę, bo o, są takie kolejny, nie? O. Zgas mi ty. Ale to nie wstyd. Dajesz, dajesz. Ja nawet nie zmieniam tutaj jeszcze na ten. Na 4x4, nie? Choć w sumie mógłbym, bo by łatwiej pokonywał te dziury. Wszystko załatwione. Kupiłem sobie lokalne wino, kupiłem sobie lokalne małe piwko, takie 0,3.
Mięso na parę dni, ryż. Kupiłem też karmę dla kotów, żeby miały co jeść. Nie jest droga, więc spoko. Zatankowałem samochód. No nie do pełna, za 15 euro. Nie potrzebuję na razie pełnego baku, bo potrzebuję pieniędzy. <laughs> No i zaczynamy procedurę, proszę Państwa. Zaraz podjeżdżam pod bramę i jedziemy pod chatę. Brama zamknięta. Jedziemy na posiadłość, proszę Państwa. Tu jest jeden sąsiad, ma basen. Tu jest mieszkanie, które można wynająć z basenem bardzo duży. I sobie idziemy. Dzisiaj 28 stopni. Od rana lampa. O, kotki już czekają. To już są. Łowieczki tam, se leżą łowce. Dobra, przyjaciele, to są moje zakupy za 40 euro, oprócz tej karty, bo kupiłem ją za 15 euro. Woda, mini czarne piwka, ciemne, karma dla tych kotów 16, chleb, dwa skyry, jajka, ogórek, banany, mokra dla kotów prawie kilogram, pieczarki, sól, pomidorki cherry, cukinia, coś na chleb, ser, lokalne wino, pasata, pomidor, cebula, ryż. Piwo jeszcze sobie wziąłem do stosowania i dwa opakowania kurczaka. Ani drogo moim zdaniem, ani tanio. No, to wino lokalne, ono jest Everemonte, z miasta oddalonego o 5 km stąd, 8 zł, nie? To kosztowało chyba dyszkę, a to kosztowało jakieś 3 zł, nie? Dobra, czas nakarmić koty, bo czekają. Dobra, przyjaciele, dałem kotkom suchą karmę, bo ja im mokrą będę dawać może raz w tygodniu, bo ja z torbami pójdę. Zresztą tu jest 16 kotów, nie? 16 kotów. Tu są gęsi. Zobacz, jak dużo. I te gęsi są po to, żeby sobie żyły. Nie po jedzenie, ani nic z tych rzeczy, nie? Czekajcie, ja sobie ustawię Więc tak to wygląda. Taki mam widoczek, jak wychodzę ze swojej chaty. O. Se idą w gęsiego, ty. Czaisz to? Region, w którym się znajduję, jeszcze nie pamiętam nazwy. Na A, ten, J, O, jakoś tak. Nie chcę mówić źle. Jest to region typowo rolniczy. Okazuje się, że ten region jest najgorętszy w wakacje i potrafi być najzimniejszy w zimę, choć śnieg ostatnio to był w 2021 roku. I jest też bardzo ciepło, jest to region rolniczy, w którym jest bardzo duża mniejszość romska. No bo tak jak jechałem do miasta i są takie śmietniki miejskie i tam ktoś przy tych śmietnikach mieszkał. I tak mówię, nie no, oni wyglądają jak Romowie. I faktycznie sprawdziłem w necie, tu osiedliło się najwięcej Romów, bo mieli spokój, nie byli chyba prześladowani. I tak widać, że to jest biedniejszy region. To spoko, bo wiesz, to znaczy, że jest taniej, może ludzie są może milsi. Jak na razie są bardzo mili, bardzo pomocni. Nie mam problemu z językiem angielskim, no staram się uczyć też tego języka, w sensie dopiero zaczynam. Nawet nie wiem jeszcze, jak się przedstawić. Ale kupiłem kartę SIM i zobaczymy, no jak to będzie. Teraz jeszcze tylko czekać na to, aż przyjdzie Starlink i jakieś streamy czy coś w tym stylu. O, zobaczmy jeszcze kotki ostatni raz. Bom dia, moi kochani. Mogę mieć nieostrą twarz, ponieważ nie mam automatyki w tej wspaniałej kamerze. Proszę Państwa, już wiem, znajdujemy się w regionie Alentejo, tak? I ta mniejszość to nie jest romska, bo tu nie ma Romów. On mi powiedział, właściciel, że tu są mieszańce z Andaluzji. To jest inna odmiana Cygan, tak? Dobra, już nie będę miał na swojej twarzy, bo kamera jest ciężka. I pokażę wam po prostu okolice, ok? I będę mówił, ale kamera będzie z dala od mojego ryja, no bo nie robimy tego, co robi większość vlogerów turystycznych, że ma cały czas swoją twarz, a nie pokazuje, co jest dookoła. Dobra, moi kochani, tak się prezentuje okolica. Tu jest ten domek, w którym sobie pomieszkuję. Tu są gęsi. Właściciel ma gęsi, kury i owce i 16 kotów. I on nie je tych gęsi ani tych kur. On w ogóle mówił chyba, że nie je mięsa. On je po prostu sobie trzyma.
O, tutaj jest jedna kurka, się zabłąkała. I je sobie trzyma, choć mówił, że jego sąsiad chyba weźmie część tych gęsi, bo on już nie ma siły na zajmowanie się nimi. O, jedzą resztki arbuza, które zostawiłem i skórki banana. Śmieszne są te gęsi. No boją się mnie, bo mnie nie znają. I tu mamy też drzewa owocowe. Jest awokado, które będzie do zebrania dopiero w styczniu. Oliwki też chyba jakoś na święta. Mandarynki też dopiero w styczniu. I tam ma jeszcze inne owoce, których nie znam, ale są bardzo smaczne. Zaraz wam pokażę. O, tutaj to są chyba mandarynki. Albo pomarańcze. Widzicie? Człowiek pojedzie gdzieś, już nie wie, o co chodzi. Siema, koguto. O, tu jest awokado. Zobaczcie. Jak dużo awokado. Będzie jedzone. Ja lubię awokado. Kiedyś nie lubiłem, ale teraz lubię. No, dzisiaj pogoda taka, w sumie taka fajna. Mroczna, mityczna. Można trochę odetchnąć. Mogłoby popadać, bo tu w ogóle nie padało dłuższego czasu. I wiesz, dla mnie jest spoko, bo sobie przyjechałem z zimnej Polski i się grzeje, ale dla rolników to nie jest najlepsze. Choć na następny weekend ma być chyba cały tydzień deszczowy, ale wiecie, jak to jest z tą pogodą. Tu jest jakieś drzewo, co jest jak jabłko, ale nie jest jabłkiem, a smakuje jak pieczone jabłko. Taki owoc, nie? Oto. Dobre. No i to jest owoc, której nazwy nie pamiętam. To już no już jest bardzo dojrzałe. I to jest na przykład dla mnie jest bardzo dobre. Zostawia taki dziwny posmak. Taki jakby osad. O, a to są owce. To są jego owce. Same kobiety. I nawet wśród tych owiec są bracia tyburscy. Bo tam z tyłu to są owce bliźniaczki. O, cześć. Co tam? One tak śmiesznie robią kupę. O, któregoś razu po prostu se z nimi posiedzę. No.
I spokój. No, jeszcze muszę ogarnąć Starlinka, moi kochani, no bo tutaj w tym domu jest problem, bo nie ma adresu, nie? Więc ja muszę wszystko do Estremoz. To jest 5 minut samochodem miasto, do jakiegoś DHL-a czy coś, dawać adres i tam jeździć. No bo nie ma jak tutaj zamówić rzeczy nawet z Amazona, z kurierzy albo wjadą, ale typ powiedział, że kurierzy z reguły zaznaczają, że nikogo nie było w domu, bo im się nie chce tutaj wjeżdżać. Ten wjazd no nie jest zbyt, zbyt przyjemny. Więc mam nadzieję, że w następnym tygodniu będzie Starlink i jak przyjedzie konkubina z Twigasową, no to ruszamy na zwiedzanie. Bo same Estremoz jest bardzo ładne. Ten region jest tutaj bardzo ładny, a co dopiero jeszcze region Algarve, który jest 3 godziny samochodem, czy rejon, wiecie, Lizbony, który jest też z 2, z 2,5 godziny samochodem. Więc trochę zwiedzania będzie. Dzisiaj jadę w ogóle do mechanika, nie? Z właścicielem. Będzie moim tłumaczem. No bo muszę, wiecie, no te tarcze zrobić. Przód, z tyłu bębny. I tak samochód powinien być, wiecie, w miarę okej, nie? O, tu jeszcze kot jest. Co jest kot? Chodź. Dobra, byczki, ja sobie oglądam teraz Buckę. Słuchajcie, byłem dzisiaj u mechanika portugalskiego z moim portugalskim przyjacielem, w sensie przyjacielem, landlordem, najemcą moim. Tak, on jest najemcą? No, nieistotne. U mechanika, nie? Z Suzuki Jimny. Jak tam zjechaliśmy, człowieku, to ten, wiesz, ten mechanik wyglądał jak aso. Dodatkowo był to mechanik połączony ze sprzedażą samochodów. I on zobaczył ten samochód i mówi, że ten samochód jest tak stary, że takich samochodów nie robi. <laughs> Ale powiedziałem mu zarazem portugalskie nazwy na, wiecie, bębny hamulcowe, cylinderki, jakieś zaciski, klocki hamulcowe, tarcze hamulcowe, nie? I wiesz, no zadałem mu kluczowe pytanie, ile bierze za godzinę? I jak widziałem ten salon, to myślałem pewnie z 80 euro, 100 euro, nie? Na szczęście bierze 37 euro na godzinę, ale nie chcę, żebym ja zamawiał części.
A on w ogóle myślał, że są dostępne oryginalne części Suzuki tego samochodu. Nie, nie są. Więc zobaczymy, jakie części on mi zamówi, nie? Bo on mi tu powiedział, że jak pójdę do jakiegoś innego mechanika, o wiele tańszego, to rzekomo on mi daje stare części i ja muszę je na własną rękę zutylizować. Na dniach dostanę wycenę, ile będzie mi kosztowało wymiana klocków i tarcz z przodu i osobno wymiana tych, wiecie, bębnów, cylinderków. Zapomniałem już powiedzieć, że tam na tył trzeba zestaw naprawczy, no ale mam nadzieję, że będzie dobrze. Pozdrawiam was. Dobra, kotki, chyba dzisiaj damy mokrą, co? Chyba dzisiaj damy mokrą, co? Dobra, dzisiaj mokra Zeit. Ja staram się tym kotom dawać mokrą 2 razy w tygodniu, raz z torbami bym poszedł, jakbym im dawał codziennie. 16 kotów, kurde. Więc dam im dzisiaj rano i wieczorem, więc nakarmę te koty. No i kotki jedzą. Nie ma wszystkich chyba. Nie ma matki. Matka to nigdy nie przychodzi na tą mokrą, ale jak przyjdzie, to ją wpuszczę do domu i dam jej osobno. To te koty w ogóle nie są moje, ani nie są właściciela. One są po prostu jakieś takie sobie tu przyszły. I właściciel powiedział, że on je karmi, bo za płotem mieszka pies, który rzekomo zagryza koty jak widzi. Więc chce, żeby tutaj były, a nie szlajały się. I że to miasto w Extremus w końcu daje refundację na sterylizację, więc będzie je sterylizował. No <laughs> trochę się ich narobiło. A wiecie co? Niesamowite jest to, że odkryłem nowe uniwersum, czyli Baba Kociara, bo jak dałem shortsy z tymi kotami, na przykład z matką, jak ją wyciągałem, to się pruły do mnie baby, że kota wywalam, ty. No to sobie weź tego kota. Człowieku, ja sam mam kotkę w mieszkaniu, która nie jest społeczna, bo wychowywała się bez innych kotów. I ona chodzi zestresowana, jak są inne koty. Po drugie, nie mam miejsca w mieszkaniu, żeby wziąć tyle kotów. Po drugie, mieszkam w Portugalii, więc nie wiem, nie dam ogłoszenia na OLX-ie, czy ktoś weźmie kotka, bo nie wiem, jak to tutaj działa. I ludzie, no to wy się tak baby prujecie, ty. O kotki, lol. Śmiechu warte, one se tu dobrze żyją. Są czyste, obrandzlowały już są czyste, są najedzone, mają bezpieczeństwo. Rzekomo właściciel powiedział, że na zimę on je bierze do środka. Nie wiem, jak on to zrobi. Po prostu nie ma takich zim jak w Polsce. Tu w zimę jest na zewnątrz cieplej niż w mieszkaniu. Jeszcze się stare baby, no nie wiem, czy są stare baby, no ale baby kociary się spruły, jak się do nich pruje, żeby utkały dziurę i wiesz, nie wpychały nosa w nie swoje sprawy. Bo zobaczyły tylko wyrywek filmu na TikToku A już mówią, że ja o kota nie dbam, bo nie wyprosiłem go ładnie, tylko podniosłem i wyrzuciłem. No jaka rura? <laughs> Jaką to trzeba być rurą? Matka, ona wchodzi do środka nie dlatego, że chce sobie ze mną spać, tylko żeby jeść. I ona nawet jak zje mokrą, to i tak wchodzi na wchodzi do kuchni i wyżera ze zlewu. To ja mam dla kota dawać wymieszane z chemią jakieś resztki żarcia? Ty głupia ruro. Tyle ci powiem. Jeszcze w ogóle ktoś jeszcze po jakimś czesku mi napisał komentarz, że najlepiej wyrzucić. No to jest ciekawe uniwersum, nie? Kociar. Mogę wyjść kotki? Mogę wyjść z domu? Co tam, śpicie sobie? Dobra, wariaty, na dzisiaj styka. Dziękuję, że oglądaliście mojego vlogaska. Postaram się raz w tygodniu coś rzucić, jak będzie się działo coś ciekawego. Dobra, dzięki. Na razie, cześć.